W Clerkenwell rodził się nowy rodzaj mafii. Clerkenwell Crime Syndicate, zwany również jako Addams Family lub I-Team, to prawdopodobnie najpotężniejsza organizacja przestępcza we współczesnej Wielkiej Brytanii. Założona w latach 80. przez braci Terry'ego, Tommy'ego i Patricka Addamsów, grupa ta reprezentuje nową generację brytyjskiej przestępczości zorganizowanej. W przeciwieństwie do swoich poprzedników, Addams Family działał jak nowoczesna korporacja. Terence Terry George Adams pełnił rolę strategicznego umysłu organizacji, Thomas Tommy Sean Adams był finansistą, natomiast Patrick Patsy Daniel John Adams egzekutorem. Syndykat był głęboko zaangażowany w handel narkotykami, wymuszeniami, porwaniami złotych sztabek i oszustwa związane z bezpieczeństwem. Grupa została powiązana z 25 morderstwami gangsterskich informatorów i rywali. Co więcej, podobno mieli na swojej liście płac brytyjskiego posła konserwatywnego. Szacuje się, że fortuna przestępcza Addamsów sięgała 200 milionów funtów. W szczytowym okresie potęgi, w późnych latach 80. kontrolowali większość rynku konopi, ekstazy, kokainy, docierając do stolicy. Dwa najbardziej niesławne incydenty związane z Addams Family to zniknięcia Gilberta Wintera w 1998 roku i morderstwo Saula Soliego Naomy w tym samym roku. Gilbert Winter był egzekutorem dla rodziny, który zniknął bez śladu w 1998 roku. 4 lata wcześniej został uniewinniony od zabójstwa byłego brytyjskiego mistrza skoków wzwyż Claude'a Mosleya, po tym jak kluczowym świadek odmówił zeznania w Old Bailey. Saul Solly Naoma został zastrzelony przed swoim domem wartym 300 tysięcy funtów w Wicklow w północnym Londynie w 1998 roku przez zabójcę, który uciekł na motocyklu. Naoma, handlarz diamentami w Hatton Garden w Clerkenwell, był rekrutowany przez syndykat i według policji prał pieniądze przez biznes jubilerski.